Dzień dobry drodzy Państwo, jutro Mikołajki, a dzisiaj chcielibyśmy z tej okazji właśnie zaprosić Was na film przygotowany przez portal tu legnica kropka p l. Mianowicie film został przygotowany z racji tego, że nasza firma, w której pracujemy, Ritex Logistics, chce wspierać pary, chce wspierać kobiety i, i postanowili dofinansowywać kobietom i parom prawa jazdy. Także zapraszam serdecznie, a po resztę informacji zapraszam do opisu filmu. Hejka!
Ritex to operator logistyczny, który za cel stawia sobie nie tylko zadowolenie klienta, wysoką jakość i terminowość wykonywanych usług. Ta firma stawia też na zadowolenie zespołu, który w niej pracuje. Pracownicy, którzy wykonują usługi transportu ekspresowego, spedycji czy logistyki kontraktowej, to zróżnicowana grupa ludzi i to właśnie ludzie są największą wartością firmy Ritex. Ritex jest na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a od dwa tysiące trzynastego w szeregi załogi zaprasza również kobiety. Rekrutacja dla pań, które chcą wykonywać zawód kierowcy w firmie logistycznej, trwa.
Skąd taki pomysł na rekrutację? Dlaczego kobiety? Odpowiedź jest prosta. Kobiety dają radę. Bardzo często kobiety podejmują stanowiska, które są typowo uznawane za męskie i bardzo dobrze sobie radzą w tych obszarach. Kobiety są przede wszystkim bardzo komunikatywne, a w transporcie to podstawa. Jeżeli chodzi o środowisko kierowców, środowisko transportowe, kobiety wniosły pewną świeżość, a nas wniosły pewien inny wymiar. Kobiety są dokładniejsze w obiegu dokumentów. A przede wszystkim kobiety dbają o powierzony sprzęt. Dbają o niego jak o własny dom.
Ritex nie poprzestaje na zatrudnieniu pań. Firma ta wspiera kobiety wielopłaszczyznowo.
Kobiety mogą liczyć na wsparcie w tym początkowym etapie. Udostępniamy pojazdy, wykwalifikowaną kadrę, jak i również plac manewrowy, gdzie można zweryfikować swoje umiejętności, wyszlifować je.
Coraz większą popularnością cieszy się praca w zawodzie kierowcy w firmie logistycznej w obsadzie par, które na co dzień żyją ze sobą.
Praca w podwójnej obsadzie to połączenie przyjemnego z pożytecznym. Praca, relacja kobieta-mężczyzna to doskonałe rozwiązanie. Parom tym nie doskwiera zbędna rozłąka. Przede wszystkim mogą zwiedzać. Ze względu na nasze kontrakty handlowe, bardzo częstymi kierunkami są te kierunki słoneczne, czyli Hiszpania, Włochy, Portugalia. Poza tym kwestie finansowe są również bardzo istotne.
Bardzo często nasi kierowcy traktują tą pracę jako przystanek do wolności finansowej i spełnienie marzenia o pięknym domu bez konieczności zaciągania kredytu.
Na taki styl życia postawili Angelika i Damian, którzy dziś są parą, ale to praca za kółkiem ich połączyła. Okazuje się więc, że w zawodzie tym możemy odnaleźć nie tylko satysfakcję, ale również to, co najważniejsze – miłość.
Mój partner pierwszy jeździł ciężarówką, ale wtedy jeszcze on nie był moim partnerem, wtedy był przyjacielem. My znaliśmy się cztery lata ze sobą i ja miałam w planach jeździć busem. I my żeśmy ze sobą rozmawiali dużo, mówię do niego, no słuchaj, mam taki plan, żeby jeździć busem, wozić ludzi. I on mówi, no słuchaj, ja jeżdżę ciężarówką, to czego nie zrobisz sobie, dlaczego nie zrobisz sobie prawo jazdy na y, ciężarowe, tam chociaż jest tachograf, lepsze zarobki. Po prostu uwierzył we mnie wtedy jako przyjaciel, y, potem przyuczył mnie do zawodu i potem stwierdziliśmy, że skoro znamy się cztery lata, y, przyjaźnimy, obydwoje byliśmy po ciężkich związkach, to po prostu y, zostaniemy razem już na tej ciężarówce. I tak spróbowaliśmy. Początki były trudne, bo Damian miał swoje przyzwyczajenia, jak jeździł sam e, ciężarówką i jednak musiał to pogodzić z kobietą, z jej przyzwyczajeniami, właśnie z prysznicami, z włosami i tak dalej, więc musiał to jakoś ugryźć, więc te początki mieliśmy bardzo trudne, ale w tej chwili my jesteśmy po prostu tak dograni, że dyskomfortem jest to, że on idzie na przykład do barbera i od barbera pisze mi, że no tutaj tak się dzieje, tak się dzieje, a co robisz? Więc po prostu my się żeśmy przyzwyczaili sześć lat, dwadzieścia cztery godziny na dobę ze sobą.
Nie ma czasu na kłótnie, jeżeli jeździmy razem tak naprawdę, bo no, my gdzieś cały czas jesteśmy na drodze, więc musimy brać odpowiedzialność za to, co robimy na drodze. My żyjemy razem, także nie musimy razem funkcjonować, wspierać się, pomagać sobie nawzajem, także nie ma czasu na kłótnie takie jak w domu na przykład, że pójdziemy, trzaśniemy drzwiami, tylko tutaj, jeżeli gdzieś jakieś przyjdą jakieś nieporozumienia, bo nieraz przychodzą, to szybko staramy się je załagodzić. No ja to się śmieję nieraz, że po prostu pójdziemy na naczepę się wyżyć, jak mamy jakiś załadunek, rozładunek, z pasami się naszarpiemy czy z plandeką i przechodzi zaraz.
Zdawałoby się, że dla pań ten rodzaj pracy i życie w kabinie mogą być uciążliwe. Jednak z odpowiednim, otwartym podejściem w kabinie można stworzyć przytulną, domową atmosferę.
Bardziej dostosowywuję do nas obydwojga, bo jeżdżę w podwójnej obsadzie z moim partnerem i staram się, żeby tutaj było domowo, żeby właśnie była pościel ładna, wyprana pod kolor, żeby były elementy jakieś tam pod kolor, ale traktuję to bardziej jak dom.
Co zatem z typowo kobiecymi zajęciami i co z dziennymi rytuałami jak makijaż, fryzura czy kosmetyczka? Bo przecież wszyscy zgodzimy się, że dbałość o higienę jest u kobiet na zupełnie innym poziomie niż u mężczyzn.
Dla mnie nie ma różnicy między domem a ciężarówką. Jeżeli w domu potrafiłam sobie godzinkę wcześniej wstać, wyszykować się, zrobić sobie makijaż, to tutaj też nie ma problemu. Na przykład takie loki jak mam dzisiaj, mam codziennie, ponieważ robię sobie na taki wałek na noc włosy Rano wstaję, rozpuszczam i jestem gotowa. Raz jest super, na przykład autohofy niemieckie chyba mają najlepsze sanitariaty, jeśli chodzi o stan, czystość i ciepłą wodę. We Francji natomiast są sanitariaty darmowe, ale woda często jest zimna, często te prysznice są zagrzybiałe, więc my to też tak rozwiązujemy, że wozimy ze sobą dwie bańki dwudziestolitrowe, grzejemy sobie wodę normalnie na, w czajniczku i mamy po prostu wrzątek, myjemy się na naczepie i to jest chyba najbardziej higieniczne. Pranie moglibyśmy zrobić w trasie. Owszem, jest miejsce, y, są pralki na autohofach czy na różnych parkingach, ale jest ich mało i ja nie wiem, kto z tego korzystał, więc po prostu z trzech tygodni zwozimy sobie te wszystkie ubrania do domu, robimy pranie i czyściutkie po prostu zabieramy. Wyliczam to wszystko. Co do koszulki, co do, oczywiście biorę jeszcze tam na zapas, no bo wiadomo, czy człowiek jest przemoczony, bo na przykład padało, więc biorę sobie kilka w nadmiarze i mamy ze sobą kapsułki w razie czego piorące, ale te pranie jednak robię w domu.
Zaczął panować jeszcze większy porządek niż panował w sumie, bo Angelika na co dzień jest pedantką. Ja dbałem ogólnie o czystość, bo tak naprawdę ja zawsze miałem dywaniki, pokrowce, jakieś firanki ozdobne w samochodzie, ale teraz to tam, tam można teraz robić operację na otwartym sercu i nie ma problemu, pacjent na pewno przeżyje, także to się na pewno to zmieniło. No i przede wszystkim nie jestem sam, bo jak jeździłem sam, zanim jeszcze zacząłem być z Angeliką, no to jednak gdzieś ta rozłąka była. No a teraz mam bliską osobę obok siebie, także to jest chyba największy plus tego wszystkiego.
Pracownicy mają do dyspozycji pojazdy marki Scania S nowej generacji, a pojazd, którym jeździ Angelika, ma silnik o mocy czterystu dziesięciu koni mechanicznych. Firma przewozi różnorodne ładunki, począwszy od części samochodowych, stali, artykułów spożywczych. Mimo wysokich umiejętności i sumiennego wykonywania swoich obowiązków kierowcy, różnica postrzegania kobiet za kółkiem ciężarówki nadal się zdarza.
Kobieta musi dokładniej to zrobić, bo na przykład jak podjeżdżam pod rampę, to ja mam tak, że czuję, że ludzie się na mnie patrzą i wymagają, że jak nie podjadę na raz pod rampę albo chociaż z jedną korektą, to już zaraz będą się wyśmiewać, już zaraz będą palcami pokazywać, że to jest kobieta i ona jeździ gorzej. Ja nieraz Damian mi mówi, co ty się tak stresujesz, jak podjedziesz za którymś tam razem, poprawisz się nawet za dziesiątym razem, nic się nie stanie. A ja gdzieś czuję taką jakąś presję na sobie.
Wspólna praca w kabinie ciężarówki to nie tylko obowiązki, ale również okazja do zwiedzania zakątków wielu państw, szczególnie w czasie weekendowej tak zwanej obowiązkowej pauzy.
Podczas jazdy, podczas tych sześciu lat pracy w transporcie międzynarodowym, tyle rzeczy, co my żeśmy już zwiedzili, tyle miejscowości przepięknych naprawdę.
To tak naprawdę żadna praca by nam tego nie dała. Żadna. Więc to jak najbardziej się da, kwestia organizacji i chęci. Mamy dostęp do map Google, możemy sobie sprawdzić na spokojnie trasy i możemy sobie ustalić kilka opcji, gdzie możemy sobie po prostu z tej kabiny wyjść.
Od zeszłego roku jednym z tych krajów na pewno jest Szwecja. Ze względu na to, na to podejście ludzi, na tą życzliwość ludzką, jaka tam panuje. Tam nie ma w sumie takiego pośpiechu, jak jest w reszcie Europy. Ze względu na widoki to na pewno będzie Hiszpania, na te, ze względu na to ciepłe morze i na to wszystko, ale tak stricte to ja bym powiedział, że Szwecja. Angelika myślę, że... Nie, Angelika Włochy.
Praca kobiety w ciężarówce nie różni się prawie niczym od pracy mężczyzn, a kobiety stale udowadniają, że czują się w tym zawodzie coraz lepiej. A jeśli mogą wykonywać ją z mężem lub partnerem, wówczas czują się jeszcze bezpieczniej. Wspólny czas w pracy, wspólne wycieczki, wspólne przeżycia, wysokie zarobki. Mówiąc krótko, połączenie przyjemnego z pożytecznym.